Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w No Man's Sky. Pogramy sobie dzisiaj w wersję na PlayStation cztery, którą testowałem już parę godzin. Testowałem, żeby wiedzieć co i jak i o czym wam opowiedzieć, natomiast taką serię na poważnie zaczniemy sobie, jak już dochrapie się w wersji pecetowej. Chociaż wersji PlayStation cztery niewiele można zarzucić, bo fajnie chodzi, dobrze wygląda i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Nic nie doczytuje, można się po prostu bawić. O tyle ja i kontroler przyjaciółmi nie zostaniemy raczej. On oczywiście jest cudownym urządzeniem do niektórych gier, ale wszystko, co jest takie F P S-owe albo pokrewnie F P S-owe, to jednak wolę myszkę i klawiaturę. Ja jestem już dosyć daleko w trakcie rozgrywki, znaczy dosyć daleko. No jest bardzo rzecz względna, bo tutaj rozgrywka raczej się nie skończy nigdy. Jestem w tej chwili na pierwszej planecie, jaką odkryłem. Byłem na kilku już, ale postanowiłem wrócić tutaj. Po pierwsze, żeby wam ją pokazać, po drugie, żeby odkryć pozostałe tereny, bo to jest taka przygoda eksploracyjna, chociaż w zasadzie ona opiera się na jednym bardzo prostym schemacie, którego ja pamiętam jeszcze grając w kosmiczne zabawy nawet na Atari sześćdziesiąt pięć X E, zdaje się, tak nazywała się moja wersja. Macie jakiś statek, zbieracie surowce, za te surowce sprzedajecie, statek powiększacie, kupujecie następny i tak dalej, i tak dalej. I to, i to jest ten taki podstawowy schemat rozgrywki, który jest bardzo, ale to bardzo wciągający. Ja się bawię wyśmienicie, po prostu człowiek nawet nie wie, kiedy w tej grze umykają mu godziny. To jest niewątpliwie zaleta, zaleta tej produkcji, a tak poza tym świat jest pusty, czeka na was, na, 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 wasze, na, na wasze badawcze i eksploracyjne e, zaangażowanie. To jest ta pierwsza planeta, którą odkryłem, ona w siedemdziesięciu jeden procentach jest odnaleziona. Zostały mi tutaj dwa znaki zapytania. Mamy coś takiego. Na każdej planecie są punkty orientacyjne, są zapisy i są odkrycia. Odkrywacie zwierzęta, rośliny, za to dostajecie pieniądze za tą eksplorację. Nie do końca jeszcze jakby nie jestem w stanie, nie łatwo jest znaleźć tych, tych zapisów tak dużo, bo punktów orientacyjnych jest dużo, a zapisów jest tylko kilka. I ciężko, ciężko odkryć, co jest co. Ale jakby gra jest bardzo rozległa, a mimo to bardzo, bardzo prosta. Łatwo się do niej wchodzi, nie trzeba się zastanawiać za bardzo. W, w, chyba ostatnio Elite, Elite Frontier wchodziła gra, która od początku była strasznie, ale to strasznie skomplikowana i można się tam było łatwo pogubić. Nasza postać w zasadzie składa się z trzech najistotniejszych rzeczy. No tak jakby. Naszego, zacznijmy sobie może od kombinezonu. Naszego odkrywcy, który ma na sobie kombinezon. Ten kombinezon można upgrade'ować. Ja już użyłem kilku tutaj dodatków. Taką ciekawostką i też w zasadzie taką, takim rdzeniem tej gry jest to, że tak wasz kombinezon, jak i wasze specjalne narzędzia, jak i wasz statek rozbudowujecie o miejsce, w którym możecie przechowywać przedmioty, albo o technologie, których, z których będą te, te obiekty korzystać. Na przykład mój, mój kombinezon ma, ma odrzutowy plecak, dzięki któremu mogę skakać, i ma system podtrzymywania życia, któremu zresztą się energia zużywa, trzeba tą energię ładować co jakiś czas, więc trzeba pozyskiwać odpowiednie surowce. No i akurat plutonem się tu posługuję. Mam wzmocniony dopalacz, dzięki temu mogę skakać wyżej, ja to wam powiedziałem, tak i tak dalej. I mogę zamontować tutaj różne inne technologie, na przykład szybsze, dłuższe bieganie, ale decyduję się tego nie robić, ponieważ chcę mieć więcej miejsca na przechowywanie przedmiotów. Podobnie jest zresztą z, ze statkiem, który ma określoną ilość slotów. Im lepszy statek, tym tych slotów oczywiście jest więcej. One są tutaj wypełnione. Są wypełnione technologiami, bo są dopalacze, są, są silniki umożliwiające błyskawiczne poruszanie się między, między planetami. No mnóstwo jest tu rzeczy. Są działka, są lasery, którymi się w, w kosmosie kopie. No i oprócz tego mamy jeszcze multinarzędzie. To jest podstawowe urządzenie, którym się posługujemy. Ja już mam wzmocnione je chyba ze, to jest chyba trzeci albo czwarty egzemplarz. Mam dziesięć pól aktywnych. Pewnie z czasem będzie ich więcej. Mogę tu instalować różne technologie. Zainstalujemy sobie tutaj wizjer analityczny. Laser będzie pozyskiwał więcej surowców oraz tu jeszcze możemy jeszcze wzmocnić skaner. Podstawowy skaner jest tutaj. Badanie topograficzne, zasięg, yy, wzmacniacz zasięgu Sigma. I to jest, to jest skaner, a to jest poprawiony skaner i teraz zastanawiam się, czy jak ten usunę, to czy ten będzie mi dalej działał, ale to kiedy indziej będę o tym myślał. Akurat jestem w takim miejscu, które jest... Yy, to jest jakaś taka stacja obcych. Z mojej perspektywy to są obcy. Jedną z najciekawszych rzeczy w tym, w tym, w tej całej eksploracji jest to, że znajdujemy się na planecie, nie znamy w ogóle języka obcych, którzy tutaj się znajdują i możemy co jakiś czas gdzieś tam rozmawiać z kimś, uczyć się słów po kolei. O proszę. Odkryłem obcych na tej planecie. Od początku, na początku ich nie było. Myślałem, że to jest planeta bezludna. Czasami takie się zdarzają. Każdy gracz ląduje na losowej planecie. Nauczyłem się kilku słów. Te na czerwono, te na czerwono, tak tutaj czerwono-żółto, to są te słowa, które już rozumiem, ale pozostałych nie, nie wiem.
Okej, wskażmy na wojowników. Są wszystko jakieś takie dialogi, opowieści. No proszę, coś mi wręczył. Nową technologię. Zaawansowanie, zaawansowane chłodzenie Sigma. Tych technologii jest mnóstwo. Do każdego urządzenia można... O, skończył mi się węgiel. Żeby z nim rozmawiać, trzeba płacić węglem. To wam przy okazji pokażę proces pozyskiwania tego węgla, który bywa ryzykowny. Każdej planety strzegą takie małe drony, roboty, które atakują, jak za długo się kopie. Chyba chcą zachować ten, ten ekosystem w nienaruszonym stanie. Ale ja mam tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, zmieńmy sobie. Mam wersję karabin i mam wersję yy, do kopania drill. Yy, takie czerwone kryształy zawierają pluton. Jest izotop, yy, to jest paliwo jakby. To paliwo jest wykorzystywane w praktycznie każdym systemie. A już przyleciał, już sprawdza, co tam się stało, kto tu usunął. Jak mnie wypatrzą, to mogą zaatakować. Można kopać oczywiście, ale po pewnym czasie oni zaczynają się wkurzać. Kopalnie można znaleźć podziemne i wtedy dosyć bezpiecznie się kopie. Spróbujmy, to jest... Węgiel się pozyskuje z roślin. Już mnie ścigają, już mnie śledzą. Gdzieś tam latał. Nie, nie było to duże drzewo. Te grzyby zawierają najwięcej tego surowca. O, tutaj można też... Potrzebujemy sporo. Jakby ten, ten węgiel taki podstawowy, znaczy ten izotop podstawowy, bo są jakby różnej jakości surowce. Węgiel jest takim naj, naj, najprostszym. I jest wykorzystywany taki tylko do... Już tu drony przyleciały. Już się wkurzyli. O Boże. Mógłbym się z nimi strzelać i pewnie bym wygrał, ale mam sporą tarczę i... Właśnie tak to się dzieje. Nie, nie, nie do końca pozwalają. Odpuścili. Będą mnie szukać może jeszcze przez jakiś czas, ale najważniejsze, że zdobyłem węgiel, mogę sobie z tym obcym porozmawiać, który tutaj był. Tylko żebym ja trafił teraz do właściwego domku, bo tutaj jest ich kilka. Pewnie jesteście ciekawi podróży w kosmos. Spokojna głowa, wszystko w swoim czasie. No, trafiłem do odpowiedniego akurat. Wejdziemy w interakcję. I tu się takie rozmowy z, z pierwszej osoby toczą. On coś tutaj, intruz, to jest jedyne słowo, jakie rozumiem. Wojownik jest chyba mniej agresywny, niż można się było spodziewać. Poproś o nowe słowo.
Wojownik zgadza się pomóc. Uczę się nowego słowa, które oznacza wysoki. I tak z nimi można rozmawiać wiele razy i tam uczyć się nowych słów, ale to jest strasznie... zajmuje dużo czasu, więc ja sobie po prostu... Co spotkam obcego, to z nim trochę pogadam i nauczę się nowych słów, ale nie siedzę przy jednym, bo można by siedzieć przy jednym i cały czas się z nim wymieniać węglem, rozmawiać o różnych rzeczach i co jakiś czas będziemy się uczyć słów. Ale pokażę wam, to jest taka, to co żeśmy teraz robili, to była taka eksploracja po planecie. Się chodzi, szuka się surowców i się je zbiera i potem można ewentualnie je sprzedać. No, co my tu mamy? Znalazłem płytę tarczy. Znajduję dużo takich rzeczy, potem je sprzedaję. To można sobie zapisać. Hmm. W ten sposób się zapisuje grę. Podczas eksploracji normalnie odkrywa się te tereny i to się zapisuje gdzieś tam automatycznie, ale... A to jest mój statek, bardzo podstawowy. To jest jedyna rzecz, której nie wymieniłem do tej pory. Dobra. Przyjrzyjmy się tak. Silniki mam, paliwo mam, tu jest wszystko w porządku. Multinarzędzie naładowane. Eee, podtrzymywanie życia, system podtrzymywania siedemdziesiąt pięć procent. Nie trzeba go będzie chyba ładować. To sobie przeniesiemy na statek. Tytan, dosyć drogocenny. Cynk. Okej, Pluton sobie zostawimy. To jest bardzo dobra rzecz. To albo potem sprzedamy, albo wywalimy. Dobra, startujemy. Bardzo łatwo się poruszać statkiem. On automatycznie dostosowuje się do warunków terenu. Podnosi się, także nie wpadniecie na żadną przeszkodę. No proszę, coś tutaj znalazłem, ale to chyba jest coś, co odkryłem wcześniej. Spróbujmy wrzucić sobie skaner i znaleźć jakiś ciekawy obiekt. Dotrzemy tam, a potem sobie poszukamy innej planety oczywiście. Ale zobaczymy, co tak... I tak się, tak się lata po tej planecie i się tak eksploruje różne rzeczy. Na szczęście są te punkty takie, które mogą wzbudzić nasze zainteresowanie. Spróbujmy wylądować sobie gdzieś tutaj. Ciężko jest osadzić statek blisko. Czasami mam niezły kawałek do przebiegnięcia. Ale udało się względnie dobrze. O, fantastycznie. Akurat znaleźliśmy sobie miejsce, w którym można poprawić kombinezon.
A, no i proszę. Ulepsz egzokombinezon. To chyba będzie kosztowało mnie trochę. Zobaczmy. Dzięki temu mam więcej miejsca w kombinezonie chyba teraz niż w statku kosmicznym. No, szesnaście pól. Nie wiem, czy można powiększyć. Przypuszczam, że można powiększyć bardziej, ale to jest pierwsza planeta, na, na, na której byłem. Warto ją, warto tą planetę zbadać. Ale pierwsza rzecz, jaką będziecie musieli zrobić, ja to zrobię już w tej, jak będę już robił serię, to wam pokażę od początku, to musicie sobie, ee, zapiszmy to, żeby to miejsce już mieć, będziecie musieli sobie naprawić statek, odnaleźć podstawowe surowce. Więc e, pierwsza rzecz, jaką zrobicie, z, z ogromną radością, to opuścicie tą planetę. Ja miałem trochę problemów z odnalezieniem jej, ponieważ wyleciałem w kosmos, odpaliłem dopalacz i potem nie byłem w stanie odnaleźć tej planety. Ale jakoś się udało ostatecznie. Więc krążę w jednym systemie. Tam jest chyba siedem albo z osiem planet. Wow, wow, wow! Ty dziadu. Ale mnie zranił. No dobra. No walka jest też, ale to walki ja raczej unikam. Tu się strzela. No, trzeba przeładować i tak dalej, i tak dalej. Z tym samym urządzeniem strzelacie i tym samym urządzeniem kopiecie, tylko musicie przełączyć sobie system. Można, to jest taka, taka ciekawostka, jako że to jest to samo narzędzie, to możecie na przykład rozbudować je tak, żeby służyło przede wszystkim jako broń. Te zielone promienie tutaj, te, te takie, to są technologie akurat. Te zielone oznaczają technologię poprawiania urządzenia do, do kopania, tego waszego kilofa laserowego. Natomiast niebieskie to jest wzmocnienie broni. Jeszcze oprócz tego są granaty, które możecie tutaj za-, zamontować. No ale ja wzmacniam przede wszystkim moje, mój kilof, bo lubię pokojowo się poruszać po świecie. Chcecie przebadać? Sprawdźmy jeszcze jedno miejsce. A, no i to też chciałem wam pokazać. I teraz odkryliśmy sobie kolejną lokację, kolejny punkt orientacyjny. Ja to mogę, mogę mu nadać nazwę, a mogę po prostu przesłać. Jako że rzeczy, które możecie nazwać, jest tak piekielnie dużo, to, to mi się nie chce nazywać wszystkich. Tak po prostu nazwałem planetę. Planeta nazywa się Jarok. A druga planeta, na której byłem, nazywa się Jarok zero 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 jeden. No. To może bez, bez urozmaicenia, ale podejrzewam, że odkryję w swojej karierze mnóstwo planet. Gdzieś coś tu widziałem. Jakiś pilar był.
Hmm. Sterowanie pojazdem też jest bardzo proste. Jedyne, co możecie robić, to takie w poziomie go obracać wokół osi i w, i w ten sposób możecie go też obrócić. Nie można pionowo się poruszać do góry, albo gdzieś tutaj był ten taki znak zapytania, ale gdzieś mi, z... gdzieś mi się stracił, więc może dajmy sobie spokój. Polecimy sobie poza atmosferę i sprawdzimy sobie jakąś inną planetę, na której jeszcze na przykład nie byłem, tak żeby to też dla mnie jakaś ciekawostka była. W kosmosie też można korzystać z urządzeń do na przykład wiercenia, do, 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 do drylowania tych meteorów. Ten, ten węgiel, ten izotop, który tutaj zbieram, to już jest taki ulepszony i on służy do napędu. Zaraz wam zresztą pokażę. Do napędu, do, jako do silnika pulsacyjnego. Ale to jestem ciekaw tego. Nie można statku zatrzymać całkowicie. On albo idzie do przodu, albo się cofa. Cały czas jest w ruchu.
Brak wolnych pól w ekwipunku statku.
Kurde. Cały załadowany mam statek niestety. Spróbujmy zrobić inaczej. Może przełóżmy sobie część tego do ekwipunku. To nam zwolni miejsce i zobaczymy, co tu jest za kruszec. Iryt. Może będzie można to sprzedać później. No dobra. Przyjrzyjmy się tej planecie, z której ja przyleciałem. Ona jeszcze jest dosyć blisko, więc odlecę kawałek. Dostałem sygnał niedawno jakiś dźwiękowy. Jeszcze ciągle jestem blisko tej planety. Chciałem wam ją pokazać z dystansu. No dobra. Okay. Więc będąc w kosmosie można sobie paliwo zgromadzić bardzo łatwo, niszcząc te meteory, więc nie, raczej nie ryzykujecie tym, że zabraknie wam paliwa w kosmosie, ale może się na przykład zdarzyć. Wasze silniki, silnik startowy korzysta z innego paliwa niż silnik pulsacyjny. I to paliwo do silnika startowego jest pozyskiwane tylko na planetach. Może wam się zdarzyć, że wylądujecie na planecie i nie będziecie mogli wystartować i wtedy będziecie musieli szukać plutonu. Na szczęście ja mam duży zapas tego plutonu. On jest drogi, można go sprzedawać. No i przede wszystkim można dzięki niemu poruszać się po planetach.
To są jakieś takie powiązania. O. To jest druga planeta, którą odkryłem. A to jest chyba jakiś... Albo to jest planeta? W tym tempie jakbym leciał, to bym za trzy godziny doleciał, ale mam na szczęście dopalacze. I sprawdzimy, jak, jak, jak wygląda ta planeta. Ta pierwsza, którą, w której, na której się znalazłem, była e, taka brązowa bardzo. E, druga planeta, byłem na niej tylko chwilę. Była zielona. Zobaczymy, czy ten system po prostu oferuje bardzo podobne planety. czterdzieści cztery sekundy. Już ten, w zależności od tego, jaki, z jaką prędkością lecicie, no to ten czas tam jest określony przylotu. I pewnie mając lepszy statek, wykorzystując lepsze technologie, lepsze silniki, będziecie latali szybciej. Mi na razie przelot między planetami zajmuje trochę czasu. No, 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 ale, ale przygoda jest, jest, to jest, to jest niesamowita sprawa i, i tak czuję się bezkres tego kosmosu. Nie można się o planetę rozbić, jeżeli to was interesuje. Jak wpadniecie na planetę, to silniki się automatycznie wyłączają, to znaczy jak zbliżycie się odpowiednio blisko do atmosfery. Planety są ogromne. Myślałem, że to są tylko takie małe... Okej, przechodzimy przez atmosferę. Że to są tylko takie małe skały krążące w kosmosie. Ale przemieszczanie się, no to jest jakiś taki pustynny świat nam się trafił. No możecie na początku waszej rozgrywki trafić do takiego świata właśnie. Ja na dopalaczu teraz lecę. O proszę, zobaczcie, coś tutaj mamy. Możemy sobie wylądować i sprawdzić to miejsce. Nauczyłem się wykorzystywać lądowiska. Wystarczy podlecieć odpowiednio. O właśnie. Elegancko. Pustkowie wo Woborfe. Woborfe. Zobaczymy, czy odkryto. dziesiąte zero osiem. Tych obcych, których spotykam, to oni pochodzą chyba z jednej rasy. Są bardzo podobni do siebie, tylko tam mają detalami się różnią. Nie rozumiem języka, jakim się posługują, ale nie rzucił się na mnie, więc jest okej. Wojownik, wojownik, broń. Wojownik wydaje się być wściekły na samego siebie. Uderza, na, no, uderza multinarzędziem o blat i raz za razem pociąga za spust, ale nic się nie dzieje. Wygląda to, że systemy broni działają, ale wydają z siebie tylko puste, głuche kliknięcia. Forma życia wyje wścieka na siebie. Pewnie, pewnie mu się skończyła amunicja. Dałbym... Im, im lepiej poprowadzicie rozmowę, tym lepsza będzie nagroda. Niepospolity izotop tam dziewięć, to jest ten pozyskiwany w kosmosie, ale nie mam go za dużo. A za to mam węgiel, mogę mu ten węgiel oddać.
Częściowo mu wypełniłem amunicję. I zapłacił mi za to. Może mnie też nauczy jakiegoś słowa nowego. To wszystko zajmuje masę czasu. To jest taka gra, która będzie... O proszę, nowe słowo. Uczy mnie nowego słowa. Intruz. Dobra, co my tu mamy? A to jest chyba fantastycznie. Ten akurat facet ma dostęp do marketu międzygalaktycznego i można sprzedawać rzeczy. Na przykład tą płytę tarczy sprzedajmy. Są różne ceny za te. Jak jest, są ceny oznaczone na czerwono, takie, że minus trzy albo minus zero przecinek trzy tutaj, albo na przykład plus, plus dziesięć, to wtedy wiecie, czy sprzedajecie z zyskiem, czy z mniejszym lub większym, ale sprzedamy to, bo nie chcę, żeby mi ten towar zalegał w ekwipunku. Mam dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści tysięcy. No już w zasadzie jestem dosyć blisko kupienia sobie jakiegoś statku. Tutaj za trzydzieści pięć tysięcy mogę sprzedać, węgiel mogę sprzedać. No ale więcej, co mogę kupić? Hmm, statku nie kupię raczej. No, okej. Strasznie dużo czasu zajmuje mi to e, samo opowiedzenie wam o tych szczegółach. O, multinarzędzie jakieś. Zobaczmy, jakieś nowe. Ale słabsze niż to, co ja mam, bo ono ma dziewięć pól. Ja mogę sobie porównać. Z moim, moje jest dziesięć, nie? Obecne multinarzędzie to jest dziewięć, słabsze. Ale ono jest z granatnikiem, widzę już od razu. Wybuchowe granaty niwelujące. Kosztuje pięćdziesiąt sześć tysięcy. Te pierwsze podstawowe statki właśnie nie są aż takie drogie. Są też statki za miliony tych całych kredytów i to są już ogromne kwoty. No proszę. Kamień milowy podróży to są coś w rodzaju achievementów, jakichś różnych osiągnięć takich. Poznałem obcych ośmiu. Ja chyba nagram wam... O, tutaj trzeba mieć jakieś specjalne chipy, żeby się dostać do tego. Nagram wam dwa odcinki pokazujące te podstawowe aspekty rozgrywki. O, Holender, fajnie. Tu jest Pluton i złoto.
Energia podtrzymania życia niska.
Kosimy, zanim się... Już są. To w ogóle taka nisza z, z tymi...
Z surowcami. Już nic nie chcę, nic, nic nie chcę. Nie musicie mnie obserwować. Wszystko jest dobrze. Nie jestem negatywnie. Agresja jeden. Okej. Wracamy na statek. Niepotrzebnie go posadziłem tutaj na lądowisku, bo bardzo często tutaj lądują różne statki obcych. I jak obcy tutaj przyleci, to możecie się wymienić z nim statkiem, jak mu zapłacicie odpowiednio dużo. Ale to jest inna historia i nad tym się zajmiemy następnym razem. A, poczekajcie, bo błąd zrobiłem, bo nie, nie zapisałem sobie tego punktu. Okej. To jest ten punkt zapisu. Jak już się na nim, na niego wejdzie, to już ta planeta, znaczy to miejsce jest zarejestrowane jako odkryte. Elegancko. I możemy sobie mm, sprawdzić. Okej. To jest, to jest planeta Kongpusital. Nazwijmy je, ją. Ja taki jestem, nie, niespecjalnie urozmaicam swoje nazwy. Proszę was bardzo, ja Rock. Proszę bardzo, zero zero dwa. No, tak się nazywa systemy, no. Czy nie mogę zmienić na przykład nazwy systemu, to by było ciekawe, ale odkrywcą jest Jarok Alone, więc, więc tak. Jeszcze raz rzucę okiem, ile tu jest rzeczy do odkrycia, no mnóstwo. Ale tutaj jest właśnie nic tu żeśmy nie odkryli w zasadzie. Chyba że ta na tej planecie nic nie ma. Takie planety też się zdarzają. Ja miałem szczęście trafić na planetę, na której co nieco rzeczy było. Zobaczcie, tam jest coś ciekawego. Rzućmy okiem na to z bliska. A nie, myślałem, myślałem, że to jest jakiś hologram, a to jakieś rośliny po prostu, które tak świecą. Mogłem na tej swojej planecie odkrywać zwierzęta, co też było przykre, bo mnie jedno zwierzę chciało zjeść. A te robociki pierwszy raz jak je spotkałem, to mnie zabiły w ogóle. Polecimy sobie na dopalaczu i sprawdzimy jeszcze to miejsce. Tam w ogóle jedna wielka bryła złota jest. Co to? O, to jest fantastyczne miejsce. To są takie pomniki, których, których można się, można trochę wiedzy pozyskać na temat obcych.
Nauczyć się nowych słów po prostu. W zasadzie jednego słowa. Aha. Który dzisiaj? U mnie jest dziesiąty, jedenasty, dwunastego jest wersja na P C. Okej. To ja na dzisiaj będę już kończył tą opowieść, taką wstępną, a spotkamy się jeszcze jutro na, w wersji PlayStation cztery. Pokażę wam stacje kosmiczne i zobaczymy, może uda się kupić lepszy statek. Chociaż być może będę musiał... No proszę, zaliczono kamień milowy podróży. Już nauczyłem się dwudziestu słów. To nie, nie ułatwia mi to komunikacji. Nie wiem, ile słów trzeba się nauczyć, żeby móc cokolwiek zrozumieć, ale, ale ja jeszcze nie potrafię wystarczająco wielu. No to co? Trzymajcie się i jutro spotkamy się dokładnie w tym samym miejscu. Poszukamy jakiejś stacji kosmicznej. Hej, hej.